Hej, a szybki filmik. Wczoraj weszła aktualizacja, która mi gigantycznie ułatwia pracę. Uwaga, wyszukiwanie i filtrowanie zmiennych. Szybciutko przełączam się do Figma. Posłuchajcie, jeżeli wejdziemy sobie w Variables i jeżeli sobie zobaczymy, co my tutaj mamy, mamy gigantyczną ilość zmiennych. Tu na tym bardzo ciężko się pracuje. Uwaga, możemy sobie stwierdzić, że chcemy sobie tylko i wyłącznie zobaczyć na przykład same numbers, albo chcemy zobaczyć tylko i wyłącznie kolory. I możemy w ten sposób sobie odfiltrowywać zmienne lepiej. Ja sobie z powrotem włączę all i na przykład mogę sobie zrobić focus i znalazł mi wszystkie zmienne, które zawierają w stringu lub w nazwie focus. Bardzo ułatwia robotę, pomaga wyszukiwać, pomaga filtrować. Jeżeli macie dużo zmiennych, to Wam ułatwi życie. Dzięki Figma i do zobaczenia.